Mamy już telefoniczne połączenie z Pawłem Hankiewiczem. Witaj, Pawle.
Cześć, witam wszystkich.
Paweł Hankiewicz, kierowca doskonale znany wszystkim kibicom rajdowym i kierowca, który zrobił sporą niespodziankę, myślę, siadając za kierownicą, za sterami bardzo ciekawego samochodu Renault Clio Williams, samochód, którego dawno, dawno nie widzieliśmy na trasach rajdowych w Polsce. Skąd taka decyzja?
Wiesz co, no w tym roku troszkę musieliśmy ograniczyć swój budżet, więc szukaliśmy jakiegoś auta, które mieści się w naszych możliwościach, natomiast to będzie sprawiało przede wszystkim nam frajdę z jazdy. No i myślę, że Clio jest właśnie takim samochodem, które nie kosztuje już tak strasznie dużo jak te wszystkie nowoczesne konstrukcje.
Mhm.
Natomiast no, fantastycznie się jeździ tym samochodem. Jestem naprawdę w wielkim szoku, że tak stare auto się tak doskonale prowadzi.
No właśnie, opowiedz coś nam i naszym słuchaczom o tym samochodzie. Z którego roku mniej więcej jest ta konstrukcja i czy ma jakąś rajdową przeszłość, czy też zbudowaliście to auto od podstaw do tego, żeby startować w tym sezonie właśnie za kierownicą Renault Clio Williams?
Nasze auto jest z roku 92.
Piękna sprawa, piękna sprawa. 92 rok, myślę, że to należy powtórzyć. 92 rok, a samochód wygląda bardzo, bardzo rzeźko.
No w dodatku jest to samochód, który ma już sporą przeszłość, bo po pierwsze w ogóle został ściągnięty z Włoch, gdzie jeździł w wyścigach górskich, a później w Polsce jeździł nim Daniel Kamiński i między innymi tym samochodem zrobił doskonały wynik w rajdzie mazowieckim.
Mhm. No to piękna sprawa. Mhm.
Także auto naprawdę jest już sprawdzone w bojach i potrafi, jak widać, bardzo dużo.
Samochód potrafi bardzo dużo, ale miałeś oczywiście okazję w swojej rajdowej karierze startować różnymi konstrukcjami, tak jak wspominałeś na początku, konstrukcjami dużo bardziej nowoczesnymi, ale także dużo bardziej kosztownymi, o tak to nazwijmy. Jaka jest różnica w startach pomiędzy tym samochodem a samochodami właśnie nowoczesnymi, które no, niejednokrotnie osiągają przecież te same albo bardzo podobne rezultaty?
Różnica jest naprawdę ogromna, ponieważ Clio Williams jest prawie całkowicie seryjnym samochodem. U nas jedyne, co jest takiego stricte sportowego profi, to jest skrzynia biegów, bo wsadziliśmy tam kłówkę Samsonasa. Natomiast wszystkie inne rzeczy, hamulce, silnik, to pozostają jako elementy seryjne, więc ich koszt jest całkowicie inny niż na przykład w takim C2R2, gdzie jest skrzynia sekwencyjna, w pełni agrupowy silnik, agrupowe hamulce.
Mhm.
Nie, takie rzeczy, które są grupowe i przeznaczone stricte do sportu, wiadomo, że po pierwsze kosztują 5 razy więcej i w dodatku wszystko w euro i netto, a ponadto, żeby spełniać warunki sportowe, żeby działać tak doskonale, no to muszą działać bardzo krótko, tak?
Mhm.
One po prostu się zużywają. Natomiast w Clio wymieniamy klocki i jedziemy dalej, no i to jest w zasadzie wszystko. W silniku nic wielkiego, nie ma żadnych wielkich zmian, więc ten silnik też nie wymaga wysyłania, nie wiem, co 5000 kilometrów czy coś tego typu gdzieś za granicę i płacenia 10 tysięcy euro. Także samochód jest, można powiedzieć, prawie bezkosztowy. No kosztuje tyle, co jakaś jazda KJS-owa, tak?
Mhm.
Oczywiście przemnożona przez kilometry. Natomiast no, to są całkowicie inne pieniądze niż to, co wcześniej wydawaliśmy na takie bardzo drogie zabawki jak ZPR2, czy nawet Honda, w którą pakowało się ogromne pieniądze.
Ogromne pieniądze, ale skąd właśnie pomysł na Clio? To pytanie od naszego słuchacza. Dlaczego Clio, dlaczego nie inny samochód, także w klasie historycznej? Czy w klasie historycznej możemy wybierać pomiędzy przeróżnymi konstrukcjami? Skąd właśnie pomysł na Clio?
No, podstawą jest jakby samochód, który spełnia jakieś tam wymagania. Generalnie założeniem jego przy budowie była już jakaś jazda sportowa. To są właśnie samochody typu Honda Civic Type R, czy właśnie lat temu 20 było taki Clio Williams, tak?
Mhm.
To samochód, w który producent wpakował naprawdę duży silnik i to auto nadawało się do szybkiej jazdy. Więc myślę, że to było główne kryterium. Ja wcześniej już jako pierwszy samochód jeździłem Astrą GSI, ale ten samochód mi zupełnie nie leżał. Uważam, że to nie jest zbyt fajne auto, jak dla mnie przynajmniej.
Mhm.
Więc wybrałem Williamsa, który no jest naprawdę sprawdzoną konstrukcją w całej Europie. Ten samochód zrobił strasznie, strasznie dużo. Później był przebudowany na wersję Maxi. Jeździło tym wiele, wiele znanych osób. To przede wszystkim na pewno wszyscy znany Jean Ragnotti, który wypromował to auto na cały świat.
No dokładnie, taki myślę idol kierowców, którzy startują samochodami napędzanymi na jedną oś i to na przednią oś. Powiedz, czy to jest także taka osoba, czy to jest taki wzór dla ciebie, jeżeli chodzi o kierowcę rajdowego sportowca, który no, samochodami przednio-napędowymi potrafi prawdopodobnie zrobić wszystko.
No, człowiek na pewno <laughs> zrobił coś niesamowitego tym samochodem. Stworzył erę samochodów przednio-napędowych w ogóle. No jestem pod ogromnym wrażeniem cały czas, co on wyprawiał w tym samochodzie.
Aczkolwiek jakby już nie widzę odnośnika do czasów dzisiejszych. No jakby nikt w ten sposób nie jeździ tymi samochodami przednio-napędowymi w ten sposób.
Mhm.
Chyba zmieniła się już zupełnie technika jazdy, no ale niemniej jednak to co Jean Ragnotti robił w takim samochodzie, to zasługuje na ogromny szacunek i podziw.
Ogromny szacunek i tak jak powiedziałeś, no ten kierowca zrobił bardzo dużo. W Polsce Renault Clio Williams także jest bardzo znane. Clio Maxi również startowało, później Meganka Maxi. No, chciałoby się tak, że taki Maxi może wystartować kiedyś, chociaż to są zupełnie inne pieniądze, ponieważ no, w tym samochodzie elementów seryjnych jest jak na lekarstwo.
W zasadzie do tego samochodu nie ma już żadnych dostępnych części, wszystko fabryka tego nie robi. Wszystko, co tam mielibyśmy wsadzać, to musiałoby być zrobione na zamówienie. Wiem, że są jeszcze takie auta na świecie, ale to są bardzo duże kwoty, oscylujące w pieniądzach już te takie topowe dzisiejsze rajdówki. Więc to byłaby jakaś sprawa ekstremalna i o ile mimo wszystko kilka osób pewnie by sobie mogło na to pozwolić i po prostu by chciało, o tyle jakby warunków w Polsce, żeby wydać takie pieniądze dla przyjemności nie ma.
Mhm.
No.
No i chyba też czasami... Mhm.
Nie za bardzo jest sens wydawać duże pieniądze, bo jest wielu panów, którzy starają nam się odebrać przyjemność z tego jeżdżenia. Nie?
No właśnie, ci panowie, tak mi się wydaje, że w większości wypadków siedzibę mają gdzieś w Warszawie i przyjeżdżają na różne rajdy, prawda?
Tak, tak. Przyjeżdżają na różne rajdy, wymyślają nam różne kary, starają się chyba utopić ten sport. Nie wiem, zupełnie nie rozumiemy z jakiego powodu.
No dobrze, a czy wasze Clio historyczne również było za głośne?
Może mają jakieś kompleksy.
To pytanie dzisiaj zadaję wszystkim gościom.
No oczywiście.
Oczywiście.
Nasze Clio, mimo że nie miało żadnych zmian od czasu, kiedy jeździło i we włoskich wyścigach, i od czasu, kiedy przejechało dwa sezony w rajdach polskich, nagle nasze Clio miało 108,5 decybela, więc zupełnie się nie nadawało.
Mhm.
To kosztowało nas 600 zł kary.
No to całkiem sporo. 600 zł można wydać na zupełnie coś innego, ale myślę, że no być może dziennikarze powinni przyznawać nagrody na przykład tym zawodnikom, którzy takie kary dostali, a szczególnie dziennikarze radiowi, ponieważ no lubimy, jak samochód jest głośny i według mnie im głośniejszy samochód rajdowy jest, tym po prostu lepiej i bezpieczniej również dla kibiców. Zgodzisz się ze mną?
Dźwięk samochodu rajdowego jest jednym z podstawowych elementów tego widowiska. No to między innymi odróżnia go od każdego zwykłego samochodu poruszającego się po drodze. A dodatkowo właśnie, tak jak mówisz, stanowi ten element bezpieczeństwa. Mimo wszystko człowiek słyszący rajdówkę już z dalekiej odległości na odcinku zaczyna uważać i wie, że ona za chwilę przejedzie. No.
Nie wyobrażam sobie, żeby samochód mający 98 decybeli był jakkolwiek słyszalny, rozpoznawalny na drodze. To jest zupełnie bez sensu.
No niestety, niestety, niestety tak to jest i oczywiście nie twierdzę, że ten samochód wasz był za głośny, ponieważ no, metoda zbadania tej głośności no, jest dosyć specyficzna, myślę, i to chyba tylko w Polsce się coś takiego może wydarzyć i tylko na rajdach w ten sposób przeprowadzone badanie. Pamiętasz, jak to badanie było przeprowadzane?
W Polsce wszystko się może wydarzyć, jak po pijaku ze szwagrem coś się robi. No.
<laughs>
Niestety nasi sędziowie również mają taką metodykę pracy. No, wzięli sobie kumpla szwagra, wzięli miernik i myśleli, że coś zrobią. No. Szkoda, że parę osób dalej uważa, że to jest wszystko zgodne z regulaminami. No. To jakby nie miało nic wspólnego z regulaminami obowiązującymi na świecie.
No i
W ogóle kompletna paranoja.
myślę, że też wielką szkodą jest to, że no, po tym całym wydarzeniu wielu zawodników podpisało, różnego rodzaju listy były, różnego rodzaju apele od kierowców, od zawodników, od pilotów naprawdę znanych, możemy powiedzieć od autorytetów w dziedzinie sportów samochodowych, w dziedzinie rajdów samochodowych, a okazuje się, że to na nic się zdało, że Główna Komisja Sportu Samochodowego zdania nie zmieni, co jest, myślę, bardzo przykre, ponieważ no, taka upartość do niczego nie prowadzi, co może świadczyć o tym, że no, pewne głosy są ignorowane i to chyba bardzo źle.
No, ja może dodam, że nasze stowarzyszenie rajdowe zebrało przeszło 220 podpisów od zawodników. Wsparły nas takie osoby jak Tomek Czopik, jak legenda, czyli Andrzej Jaroszewicz oraz kilka innych bardziej znanych postaci, chociażby aktualny mistrz Polski Kajetan Kajetanowicz, którego samochód oczywiście też był za głośny.
Mhm.
Maciek Wisławski się wypowiadał, no ale no to chyba nie są jakieś osoby, które jak widać mają cokolwiek do powiedzenia w polskim sporcie.
No chyba nie, to...
Nie są, nikt się z nimi nie liczy.
No nikt się z nim nie liczy i to jest bardzo, bardzo przykre, myślę, bo nawet jeżeli któraś ze stron popełniłaby błąd, no to dobrze jest słuchać i także dobrze i myślę, że taką dużą wartością jest to, że można zmienić po prostu zdanie albo przyznać się do błędu, co myślę byłoby w tym wypadku najwłaściwszym zachowaniem. No ale cóż zrobić? Miejmy nadzieję, że jednak coś się zmieni, jeżeli chodzi o rajdy samochodowe, bo tak jak powiedziałeś, jeżeli dalej tak będziemy postępować, no to listy zgłoszeń będą coraz uboższe, a przecież nie o to chodzi.
No nie o to chodzi, jak widać są naprawdę duże możliwości w Polsce. To nie jest tak, że mamy jakiś wielki kryzys i naprawdę dużo osób mogłoby jeździć bardzo fajnymi autami.
Tylko ludziom się czasem nie chce. No naprawdę widać po frekwencji w tym roku, że pojawiło się sporo takich fajnych historyków i w garażach są schowane kolejne dziesiątki takich aut. Tylko po co? No to naprawdę strasznie dużo kosztuje i te pieniądze można wydać w różne przyjemne sposoby, niekoniecznie akurat na ten sport. Można chociażby poprawiać zagraniczne.
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak. Pawle, jakie plany startowe, jeżeli chodzi o sezon 2012? Czy planujecie starty w całym cyklu rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, czy też ograniczacie się do kilku startów? Jak to wygląda w waszym przypadku?
No u nas w tym tygodniu bardzo dużo się zmieniło, bo niestety rozstajemy się z naszym głównym sponsorem, czyli firmą TEDx. Dostaliśmy informację, że niestety pieniędzy już na sport nie ma. Liczymy na to, że zostaną nam wypłacone zaległe pieniądze. No ale na pewno Karkonoski pojedziemy, bo auto mamy już przygotowane. Większość kosztów jakby już została dokonana, pieniądze wydane, więc ten rajd trzeba pojechać. No ale liczę, że jakby z własnego budżetu podołamy i pojedziemy wszystkie już kolejne rundy asfaltowe, tak jak zakładaliśmy do końca sezonu, po to, żeby walczyć o pudło w klasie historycznej.
Mhm.
Taki mamy zamiar. Myślę, że jest to zupełnie możliwe. Jeżeli nie będzie jakichś tam problemów na natury technicznej, to uda się powalczyć, patrząc na poprzedni rajd, gdzie nawiązywaliśmy walkę nawet z kolegami w M2, to myślę, że damy radę i postaramy się jeździć głośno.
No właśnie, a takie pytanie również od jednego z naszych słuchaczy, czy nie ciągnęło was właśnie w stronę BMW i to w stronę M3?
Szczerze powiem, że nigdy nie rozpatrywałem tylnego napędu w rajdach. Chyba po prostu dlatego, że nie mam z nim żadnego doświadczenia. Ja na co dzień jeżdżę BMW M3 i <laughs> jest to cudowny samochód, ale akurat ja się nie widzę w tylnym napędzie w rajdach.
Mhm.
To jest jakby nie mój fan.
Mhm. A bardzo szczera odpowiedź, bardzo dobra odpowiedź, myślę. Jeszcze odnośnie rajdu Świdnickiego, jedno dosłownie ostatnie pytanie, jak podobał ci się ten rajd, te trasy i trasy w połączeniu z tym samochodem, ponieważ no miałeś wielokrotnie możliwość startowania na tego typu trasach Hondą. Jak przemierzało się te drogi Renault Clio Williams?
Renault Clio Williams przemierzało się dość trudno z uwagi na to, że to były w ogóle pierwsze kilometry pokonane w samochodzie, więc szczególnie na pierwszej pętli no ciężko było po prostu trafić w drogę, tak? Zawieszenie było kompletnie ustawione. Dopiero na drugą pętlę, kiedy coś tam przeklikaliśmy, wyraźnie sytuacja się poprawiła, już mogliśmy czerpać dużą przyjemność i generalnie ja byłem w stanie szybko jechać. A trasy, no trasy klasyki, to takie od wielu, wielu lat trasy wspaniałe, jedne z najfajniejszych w Polsce. Mam nadzieję, że ten rajd będzie dalej tam rozgrywany na tych samych trasach, po prostu pod lepszą organizacją.
No dobrze, Pawle, już niebawem będziemy się widzieć na rajdzie karkonoskim. Czego możemy Ci życzyć podczas tego startu, podczas startu tym razem w Karkonoszach, czyli no, nie aż tak daleko od Świdnicy, ale jednak kawałeczek podczas trzeciej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski.
No, mam nadzieję, że wszystkie koła będą się trzymały tym razem auta, tylko proszę mi życzyć. No i myślę, że dzięki temu dojedziemy do mety. Że to chyba najważniejsze, żeby auto się sprawdziło, a wtedy będziemy już mieli ogromną przyjemność i mam nadzieję, że też wszyscy, którzy nas oglądają, będą się cieszyć z przejazdu takiego auta.
Myślę, że już się cieszą. Myślę, że już się cieszą na samą myśl o tym, że pojadą na rajd i będą mogli zobaczyć Ciebie w takim samochodzie. Ciebie oczywiście w dobrej formie, bo to dobrze, że startujesz takim samochodem, dobrze, że takiego auta po prostu nie trzymasz w garażu i robisz z niego taki pozytywny bardzo użytek. I takie wielkie dzięki, myślę, od słuchaczy i także z mojej strony. I również okazujemy szacunek, że startujesz, że jeździsz i tą klasę historyczną, która jest bardzo ciekawą sprawą i także no, relatywnie tańszą, jeżeli chodzi o rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski, no mocno wspierasz.
Cieszę się, że ludziom to się podoba. Ja bardzo dziękuję za kibicowanie i do zobaczenia na rajdzie karkonoskim. Wspierajcie nas przede wszystkim, odzywajcie się, udzielajcie się na forach i tak dalej, bo również wasz głos, czyli części, która stanowi te rajdy, bardzo się liczy. Na pewno bardzo nam pomoże w tym, żeby te rajdy doprowadzić do fajnego stanu.
A ten głos musi być bardzo głośny, bo tak jak samochody rajdowe powinny być głośne, no to ten głos powinien być głośny i donośny i tego życzymy oczywiście wszystkim i oczywiście wspierać różnego rodzaju akcje będziemy. No i miejmy nadzieję, że one przyniosą określony skutek, no i te rajdy, czyli nasz sport ukochany, po prostu poprawiać się będzie. Dziękuję Ci, Pawle, bardzo za rozmowę. Będziemy w kontakcie i życzymy oczywiście powodzenia, trzymamy kciuki podczas najbliższego startu.
Bardzo dziękuję wszystkim. Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Cześć.
Dzięki.